Tango, z paski miną hardą, z fajką w zębach długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą, znów tęsknota zaćmi oczy, długich morskich smutnych nocy.
Po uroczystym koncercie przyszedł czas na złożenie gratulacji, podziękowań, jubileuszowych upominków i życzeń. Na początek założycielce zespołu, Marii Bartold, podziękowania złożyli sami członkowie Wrzosów.
Pani Mario, dziś cały pęk wrzosów składa Tobie dzięki za to, żeś trzydzieści lat temu ten bukiet stworzyła, za to, żeś serce i duszę w ten zespół włożyła, za każdą Twoją radę, za trudy i przeszkody. Dziś każdy w tym zespole, czy stary, czy młody, przed Tobą Pani chyli czoła i woła. Dzięki, dzięki, dzięki. Podpisani członkowie.
Szczególne wyrazy uznania złożone zostały szefowi zespołu Jerzemu Golfertowi. W imieniu władz Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych gratulacje szanownym jubilatom złożył prezes Tadeusz Stachowski.
Drodzy Państwo, Artystyczny Zespół Seniorów Wrzosy, Dom Kultury na Skarpie. Z okazji pięknego jubileuszu trzydziestolecia istnienia Artystycznego Zespołu Seniorów Wrzosy, Zarząd Spółdzielni składa wszystkim członkom zespołu serdeczne gratulacje i życzenia. Szczególne słowa uznania kierujemy do pani Marii Bartold, założycielki zespołu, oraz pana Jerzego Golferta, kierownika artystycznego. Profesjonalne kierowanie zespołem, duże umiejętności wokalne i muzyczne członków oraz niezwykła pasja i umiłowanie muzyki i śpiewu sprawiają, że Państwa koncerty dostarczają ich odbiorcom wielu wzruszeń, przeżyć artystycznych i pozostają na długo w pamięci. Za te wszystkie lata pracy składamy Państwu serdeczne podziękowania i życzymy niesłabnącej energii w dalszym działaniu, dużo zdrowia oraz kolejnych sukcesów artystycznych. Z wyrazami sympatii i uznania Zarząd Spółdzielni w pełnym składzie. Rozbrykaną czeretkę utrzymać w ryzach, bo to jest bardzo ważne przy takiej pracy. Wszystkiego dobrego.
Nie wszystkie życzenia dotyczyły tylko jubilatów.
Przy tej okazji życzyłbym sobie takiego wigoru, jakiego dzisiaj widziałem u Państwa. Dużo, dużo szczęścia na dalsze trzydzieści lat, a jak dadzą bogi, troszkę więcej.
Ukoronowaniem jubileuszu trzydziestolecia Artystycznego Zespołu Estradowego Seniorów Wrzosy był uroczysty toast oraz tort przygotowany specjalnie na tę okazję. Przyłączając się do życzeń, kończymy nasz program. Do zobaczenia za tydzień.